Odcinek z widzem. Tym razem z Pet Simulator. Nie wiem, czy. Okej, i widz mi napisał, że da mi peta. Ja mam takie ogólnie. Poczekaj, to ja ci mogę dać tego. O. <laughs> Serio za free? Nie, za free. Kurde, ale on jest fajny. Ja sobie na Dark Matter przerobię, jeżeli mi się opłaca, ale raczej opłaca się, nie? Patrz, mam takie. No co ja sobie przerobię? Dobra, po odcinku sobie przerobię. Dzięki za peta. I one będą miały. Aha, i tak mi są przydatne, dobra. Dzięki. Dobra. Pozdrawiam cię. Co? Co? Jak? Dzięki. Co? Nie wiem, o co chodzi. Co, coś źle napisałam? Nie wiem. Nagrywamy. Ja już nagrywam. Odkąd weszliśmy. <laughs> Kat. Kąt miało być. Dobra, dobra, walić. Rozumiem, o to chodzi. Odkąd weszli. <laughs> Om. Om. Jeżeli odcinek się spodoba, dajcie łapkę w górę. No. Dobra, to ja spalę sobie peta. <laughs> W ogóle on ma dyskę, gdzie tu się paliła, dobra. Ja chcę takich tych. Przykład. Dobra. Spalę go dla was. No przecież to było oczywiste, że się nie udało. Dobra, ej. Wiesz co? Mam pomysł. Patrz. To jest to, nie? Pycio. <laughs> No jakaś lanka mi trade'a wysłała, Boże. <laughs> Jezu, czekaj. Dobra. <laughs> Dobra.
Co jest? Co jest? <laughs> Dołączyła się moja koleżanka na odcinek. Czekaj. <laughs> Taka, dobra. <laughs> Dobra, nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale dobra. <laughs> Dobra, to ja nie wiem. Poczekaj. Dobra. No, jesteśmy już w Brookhaven, bo ustaliliśmy, że będziemy grać w Brookhaven. I ja się tutaj robimy. Co robimy? Life hack. Dobra. Sim. Sim. Sim miało być. Dobra. Lifehack. Life czemu ja chciałam powiedzieć lifehack? Dobra. <laughs> Lifehacki. Pokaż lifehacka. Ten odcinek z widzem będzie trochę dłuższy. Pokaż lifehacka. Pet Simulator. <laughs> Dobra. Nie wiem, o co chodzi. Play. Można sobie grać. <laughs> Czekaj. Dobra. Robimy sobie domek. Jakiś, czekaj, to ja się może pomniejszę. Dobra, jak on mnie puści, bo teraz nie mogę, nie? To zróbmy. Ja jestem nawet popular. Ja jestem nawet popular. Dobra. No, teraz się pomniejszymy. Dobra. I co? A fajnie, mamy. Ej, co to jest za dom, kurde? Za Robuxy chyba. Za boksy. Mi zostało 80 robuxów i nie wiem, na co ja mam je wydać. Pomóżcie mi w komentarzach. Nie wiem, na co mam je wydać. Gdzie on? Co, on zniknął? Jezu, tu po jakichś językach piszą. Nie wiem, co my za serwer mamy. Okej, czy to są lifehacki? Czy co?
O. Jezu, prawie spadłam. Ale zarąbisty dom. Ty, coś, to też taki chcę. Ja też taki chcę. Gościu, skąd taki dom masz? O nie, ja się waliłam, dobra. O, nie, ja tam nie chcę wchodzić. O nie. O nie. <laughs> Ale słodkie fryteczki. Jezu, jakie fajne frytki. Takie malutkie, nie? Aha. Nie. Dobra. I... Dobra, o, czekaj. <laughs> O co chodzi? No to co jest? Czekaj, dobra. Idź pierwszy. <laughs> Idź pierwszy. Idziemy? <laughs> Co? Poczekaj. Co? Poczekaj. Ja nie mogę. Aha, dobra. Muszę się powiększyć. No co? Teraz mogę znowu być mała. No kurde, piszą po innych językach. Nie wiem, o co chodzi. <gasps> Co? Co to było? Na... Dół. O. D. C. Na O, D, C. Dobra. Co? Ja. Gdzie ja jestem? <laughs> Co to jest? Czemu ja spadłam? Wow. Ale gdzie to? O kurde. Ej, weźcie co sprawdzić. To jest... Wow. Wow. Wow, dobra. Na odycy nagrywa się. Dobra. <laughs> Piękne. <laughs> I <laughs> będziemy przez następne 5 minut odcinka tu stać. Nie no, nie no, nie, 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 to spokojnie, nie będzie tak, nie wychodź się. <gasps> O ta, pa, on mnie tam wsadzi.
Jeju, prawie było. Poczekaj. <gasps> Papa. Nie da się. Czekaj, to ja gdzie tam spróbuję wsadzić. Chodź tu. Dobra. Jezu, jaka ja jestem mała. Nie. Dobra. <laughs> Nie da się. Miało być nie da się, ale dobra. Dobra. Kończymy odycy. Kończymy odycy. Pa. <laughs> Idę montować. A teraz się żegnam z wami, jeżeli odcinek wam się spodobał, a mam nadzieję, że tak, zostawcie łapkę w górę i suba, jak jeszcze nie macie. Na.